Szefie, ona ma nam pomóc złapać złodzieja?
O, w zamian za wycofanie zarzutu o znieważenie funkcjonariusza na służbie.
A co ona zrobiła?
A podczas marszu w zeszłym tygodniu wysmarowała całą twarz kaczym g...
No, obrzydliwe, ale gdzie tu obraza funkcjonariusza?
To była moja twarz.
Dobra, depsy, gadajcie. E, Co w zamian, jak znajdę te zaginięte pieniądze?
<laughs> To byłby po prostu cud.
Gościu, jestem specjalistką od cudów.
Tak.
No pewnie, ja kiedyś zamieniłam masło w mleko. Ręcznie.
No naprawdę, cud, brawo, cud. Po prostu cud. Zaraz będziesz świętą i będziesz miała nad głową tą. A górole, no. Także tego.
Wody!
I jak e, znajdziesz tego złodzieja i odzyskasz pieniądze, to kuźwa, połowa jest twoja. No?
Nie ma problemu. Mam cię, złodzieju! Nie, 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 zostaw mnie, nie dotykaj mnie. Oddawaj pieniądze, tu policja. Nie, nie, dobrze, dobrze, już oddaję, oddaję. I zdarzył się cud! A? Dobra. Dobra, dobra, e, połowa moja, tak? Okej. No, tak jeszcze będziecie potrzebować jakichś cudów, no nie, na cito, to dzwońcie!